Cześć, Waleria. Pamiętasz, jak oskarżałam ciebie i przyjaciół, że chcecie zniszczyć świat, a ty przewracałaś oczami? Mówiłaś coś w stylu cicho, dorośli rozmawiają. To były czasy. W sumie to nie wiem, czemu o tym myślę. Może przez to, że otworzyłaś puszkę? Nie zostawiam tej wiadomości, bo się chełpię. Serio. Zamierzam to zrobić osobiście. Ale no... Więc to już chyba czas na mnie. Mając te wszystkie swoje koneksje, pewnie już to wiesz, ale puszka Pandory to część czegoś większego. I mam wrażenie, że też jestem tego częścią. Nie wiem, dokąd idę i kiedy znów się zobaczymy. Więc jeśli się żegnamy, to miło było być twoją siostrą. I szczerze mówiąc, jeszcze milej twoją nemezis. Dbaj o siebie. Pozdrowienia od Niszy. Cześć, to znowu ja. Ostatnio zapomniałam paru rzeczy. Masz pozdrowienia od Skórka. A przynajmniej tak mi się wydaje. Najwyraźniej podobało mu się bycie zakładnikiem. Kocha być w centrum uwagi. Jones ciągle za tobą nie przepada przez ten cały bananapad. Przekonałam go, żeby odpuścił sobie rewanże. Na razie, nie dziękuj. Ale nie przyzwyczajaj się. Wiesz, mogłabyś w sumie czasem odebrać. Dobra, spróbuję później. No, teraz to na pewno dałaś mnie na pocztę głosową. Będzie ci strasznie głupio, jak w końcu to odsłuchasz. Ale nie wątpię, że cokolwiek teraz robisz, jest znacznie ważniejsze niż ostatnia rozmowa ze swoją siostrą. Rozwiązałam Underground. Ale jeśli chcesz, żeby pozostał rozwiązany, będziesz musiała zaprosić ich do negocjacji. Masz sporo do odbudowania i nie musisz robić tego sama. Nisza może pomóc. Underground to świetni ludzie. Nienawidzą cię, więc od razu widać, że znają się na rzeczy. Umówiłam spotkanie. Reszta należy do ciebie. Wierzę, że tym razem postąpisz słusznie. No, tym razem serio miałam nadzieję, że odbierzesz. Naprawdę nie wiem, z kim mogłabym o tym pogadać. Więc okazuje się, że moja sztuka widzi przyszłość. Nie, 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 czekaj. Widzę przyszłość, ale przejawia się ona tylko w mojej sztuce. Wyjaśnię ci to inaczej. Kojarzysz ten swój ogień? Widzę przyszłość w swoich malunkach. Więc to coś w tym stylu. Chyba musiałam to powiedzieć. I to chyba tyle. Ale nie wykluczam, że jeszcze zadzwonię.